W pracy mechanika najbardziej lubię część czysto mechaniczną, czyli sam serwis.
Brak rutyny i taką nieprzewidywalność. Każdy dzień przynosi coś innego.
Że ludzie, którzy odbierają od nas naprawione rowery, są uśmiechnięci i szczęśliwi.
Tak naprawdę niespodzianki, bo tam się codziennie czegoś uczymy.
Ten kontakt z ludźmi, że nie jesteś anonimowy dla tej osoby, która oddaje ci rower, że jednak przyszła, wybrała ciebie świadomie.
Różnorodność, każde zlecenie, każde potrzeby klienta są inne.
To, że jestem w stanie rowery, które nie były sprawne przed przyjęciem roweru do serwisu, przywrócić do świetności.
Emocje, które są wśród tych ludzi, którzy przychodzą wraz z rowerami, te opowieści, które przynoszą, miejsca, które zobaczyli, innych ludzi, którzy spotkali, wszystkie, wszystko to, co tak naprawdę jest wokół roweru, a nie jest samym rowerem.
Moim zdaniem bardzo niedocenianym elementem roweru jest opona. Może ona mieć niesamowicie duży wpływ na bezpieczeństwo naszej jazdy.
Obserwując klientów, wydaje mi się, że najbardziej doceniają amortyzatorów, bo przeglądając te amortyzatory widzimy, w jakim są czasami biedne, w opłakanym stanie.
Linki hamulcowe oraz przerzutkowe. Ich niewymienialność powoduje ich korozję, przycinanie się i niepoprawną pracę podzespołów hamulców oraz przerzutek.
Łańcuch, gdyż bardzo często jest on mocno zaniedbany.
Myślę, że może być to środek sportu. Ludzie często nie doceniają tego suportu, a najczęściej zwracają na niego uwagę wtedy, kiedy zaczyna trzeszczeć.
Najbardziej niedoceniana część w rowerze to łożyska sterowe. To dzięki nim e, możemy skręcać kierownicą tam, gdzie chcemy i prowadzić naszą wyprawę tam, gdzie potrzebujemy.
Prawdopodobnie łożyska, bo ludzie się skupiają na napędach, na dobrym amortyzatorze.
Moim zdaniem jest to szprycha. Musi znosić trudy i ciężar naszego ciała.
Wspólnie z mechanikami Shimano Service Center realizujemy jedną misję, czyli zbliżanie ludzi do natury poprzez niesamowity wynalazek, jakim jest rower.